Jesteśmy grupą studentów, której nie jest obojętna przyszłość naszej ojczyzny. Prywatnie realizujemy się na wielu płaszczyznach, ale tym, co nas łączy, jest przekonanie o słuszności naszych działań.
Jako Młodzi dla Polski wspieramy aktywność obywatelską i tworzymy przestrzeń do rzetelnej dyskusji.
Nasza działalność polega na organizacji spotkań ze znanymi osobami życia publicznego, inicjowaniu debat społeczno-politycznych oraz wydarzeń kulturalnych.
Każda działalność publiczna wymaga odwagi, przejścia od słów do czynów. Ściągnij maskę obojętności. Dołącz do nas.
Wolność i patriotyzm. Te dwie podstawowe wartości skłoniły nas do połączenia się w murach Uniwersytetu Warszawskiego i powołania organizacji Młodzi dla Polski.
Zapraszamy na nasze spotkanie formacyjne.
Na pewno będzie ciekawie.
Jesteśmy najprężniej działającą młodzieżową organizacją patriotyczną w Warszawie.
Handluj z tym.